No cześć, takie niedzielne obserwacje. Niedziela. Dzisiaj radio sobie grało jakiś tam czas, no i może w końcu bym go podładował troszkę. No i co by tu mamy? Mamy 12,5 V. Teraz prostownik jest niepodłączony. To jest bardzo ciekawy prostownik. On ma wyświetlacz tutaj na lampie. Jak go włączę, to będzie to widoczne. Fajny prostownik tyrystorowy. W oryginale. To jest oryginalna wtyczka, oryginalne cieniutkie przewody. Także co? Załączamy. Może go załączę. No to świeci się cały wskaźnik. To miganie to jest efekt z kamery. W takiej pozycji ten prostownik jest wyłączony. W podobnej obudowie są prostowniki właśnie bez tego wskaźnika lampowego. No i teraz tutaj tym pokrętłem spadła żabka. <clears throat> Załączamy go. No i teraz tutaj powinno coś się dziać. No jak widać, no niestety to miganie przeszkadza mu. Co to jest za akumulator? Akumulator to jest R3, ale to nie jest R3 dostępne w tej chwili na Mister Akumulator u Roberta. To jest pierwsza wersja testowana. No i tutaj sobie jedziemy. No jest to 60. No to jedziemy do 6 amperów. No i tak go zostawię. Czyli tak, napięcie mamy 13 V, daje prąd no, blisko właśnie tych 6, 5 amperów, ponad 5 amperów. Teraz spadła żabka. Czyli mniej więcej by się to zgadzało. Ten prostownik ma możliwość kalibracji amperów, czyli wskazania tego wyświetlacza. Może dalej będzie to... No nie.
Lepiej widoczne. Niestety jest widoczne miganie tej lampy. No i co? No i zostawię go na jakiś czas w tym pojeździe. Nie obawiam się napięć w granicach 16 V, bo już niejednokrotnie to sprawdzałem, że w tym pojeździe spokojnie wytrzymuje, nic się nie dzieje pod względem właśnie elektroniki czy jakichś tam rzeczy. Tutaj 16,5 można sobie bezkarnie ciągnąć. No oczywiście <laughs> nie polecam tego. To jest tylko i wyłącznie moje takie doświadczenie w tym pojeździe. Pojazd jest mój, także liczę się z ewentualnymi konsekwencjami właśnie napięcia powyżej 16. No i tak jak widać, zgodnie z amperomierzem, z cęgami, tutaj jest 5,2, tutaj mamy no też okolice 5,2. Oczywiście mogę tutaj sobie to pocisnąć, tak, bo do 14 V można sobie swobodnie działać, tak. No i mamy 9 amperów, 13,8 V. No to nie jest nic nadzwyczajnego. I tak to wygląda. Jeżeli przeciąży się ten prostownik, czy w sumie, no nie wiem jak określić, no to nie jest ładowarka, to jest prostownik. To on ma zabezpieczenie przed przeciążeniem, wyłączy się. Trzeba go tym pokrętłem wyzerować i załączyć od nowa. Także jak ktoś ma taki fajny, fajny prostownik, no to to jest coś fajnego. No tutaj już czuję, że żabki są ciepłe, jak dotknąłem, czyli jakiś tam brak styku na plusie i brak styku na minusie. Tutaj woltomierz odpadł. A jak widać, Żabka <laughs> iskrzy, no bo 9 amperów to nie jest już jakiś prąd taki byle jaki, można by nazwać. Także no niech się ładuje na maksa. Więcej z tego nie da się wyciągnąć, a to jest wystarczająco.